Dobra, robimy obiad. Normalnie taki obiad kiedyś robiło się oczywiście tutaj na fajerkach. Trzeba było zapalić, ale jest teraz nowy piec, jest centralne tak zwane, więc jest cieplutko. Nie chce mi się tego rozpalać, więc jest kuchnia normalna, klasyczna, gazowa. I będziemy sobie tutaj pichcić. O! Co będziemy pichcić? Mianowicie jesteśmy na Podlasiu, więc taką wschodnią potrawę, którą ubóstwiam. Pierwszy raz chyba jadłem e, gdzieś tam w Gołdapi, później e, na Litwie jak byłem. Mianowicie to są kartacze, kartacze. Do kartaczy trzeba zrobić tak. Kroimy cebuleczkę. Ciach, ciach. I tą y, cebuleczkę na pateleczkę teraz. Po prostu na patelnię, wielkie mimacyje. Nic się po prostu tutaj ciekawego nie dzieje. I teraz trzeba tą cebulkę podsmażyć delikatnie na małym ogieńku, na masełku. Kartacze to są takie jakby duże pyzy z mięsem i tak dalej, i tak dalej. Można to w każdym praktycznie tutaj sklepie mrożone dostać. I później one sobie o, w takich workach po prostu. Tu oczywiście jest też jakby ktoś z, tutaj z uchodźców trafił, żeby się rozgrzał. I kartacze mamy w takich worach. One mogą leżeć i leżeć i leżeć. Te natomiast są kartaczami, które są przepyszne, bo ta, ten farsz jest mega super zrobiony. Jest bardzo dobre mięsko. O, tu mi się już cebulka robi. Wodę trzeba posolić. Ciach, ciach, ciach. Możemy tym samym zamieszać. Przecież tutaj nie chodzi o to, żeby tu jakieś kanony gotowania zachowywać. Po prostu jak chłop jest głodny po robocie, to jest co? Browar. O, browarek i coś na ząb. Łubudu, łubudu, łubudu. I one po prostu, jak będą już ready, to sobie wypłyną. O, skorzystamy z tego samego talerza, żeby nie brudzić, bo zmywanie nie jest moją domeną. Chyba że po prostu się zawezmę i zacznę zmywać, to zmywanie uspokaja. Zdecydowanie kartacze już są gotowe, pływają. Czeka mnie super wyżera. Czy ja w ogóle zjem trzy?
Zwykle tutaj w Hajnówce bądź w różnych restauracjach na Podlasiu podają trzy. To jest jedna porcja. Jak wam dadzą dwa, to znaczy, że ściemniają. Ale dobre restauracje są trzy. Ale trzy jest naprawdę ciężko zjeść. <laughs> Ja nie wiem, czy ja to zjem, chociaż jestem bardzo głodny. Oczywiście do tego jeszcze cebuleczka. O, zapraszamy Państwa do jedzenia. Pysznie jest, pysznie. Smacznego. Na razie. Idę jeść. A, nie, jeszcze nie. Zanim jeść, to pokażę Wam, co jest w środku. Widelec by się przydał. O. Ja akurat lubię sobie popieprzyć. Cach, cach, cach. Słuchajcie, to jest, o, pyszna taka pyza. I zobaczcie, ile tam jest mięsa. To nie jest taka tylko pyza. Kartacz to kartacz. Pewnie jest gorący. Mmm. Gaśnica. Dobra, trzeba trochę soli jeszcze. Będzie git. Dobra, na razie.